Siema, to PanKuba123 i dzisiaj chciałem wam pokazać moje karty z T-Mobile Ekstraklasy. Na początek krótkie ogłoszenie. Chciałem sprzedać ten album, ponieważ jest mi on niepotrzebny. No a poza tym mam mało kart z klasy i jest dużo pustek. No dobra, zaczynamy. Daniel Juboja z limitowanej edycji. Dawida Srna z limitowanej edycji. Robert Murawski. Arkadiusz Piech, Sebastian Mila, Aleksander Vuković, Mor Melikson, Mistrzowie, Dawida Srna, Marek Sokołowski, Ulubieniec fanów Maciej Jankowski, bramkarze Dusan Kuciak, Mateusz Sławik, Michał Gliwa, Janukiewicz. I teraz czas na karty bazowe i gwiazdy. Alan Stulin, Kamil Wacławczyk, Leszek Nowosielski to były karty z GKS Bełchatów. Górnik Zabrze, Michał Bęben, Mateusz Sławik, Mariusz Przybylski, Aleksander Kwiek, Gwiazda Przyszła Koluma, Michał Jonczyk, Adam Danch, też Gwiazda, Jagiellonia Białystok, Maciej Makuszewski, Gwiazda, Jakub Słowik, bazowa, Thiago Rangel Cionek, bazowa, Alex Norambuena, Tomasz Kupisz, Luka Pejowicz, Gwiazda Tomasz Frankowski. A teraz karty z Lecha Poznań. Bartosz Slusarski, Mateusz Możdżeń, Kamiński, Gergo Lovrencic, Rafał Murawski, Aleksander Tonew, Jasmin Buricz bazowa i Iwan Dżurdżewicz też bazowa, Szymon Drewniak bazowa, Łąkiewicz i teraz karty z Lechii Gdańsk. Andreu, Wiśniewski. Mam ich dwóch, to jak ktoś chce, no to niech pisze. No. Grzegorz Rasiak i Legia, mistrz Polski. Marek Sokołowski, Gwiazda Mirosław Radowicz, Rafał Wolski, Szyro, Kucharczyk i Piast Gliwice. Wojciech Kędziora, Gwiazda. Powtórka, no to jak ktoś chce, no to niech pisze. Adrian Sikora, po Beskidzie, Jan Kochen i król strzelców tego sezonu Robert Demjan. Pogoń. Dąbrowski, Hernani, Dżuse, Polonia, Pazio i Piątek Gwiazda. Ruch Chorzów, Szultes, Szyndrowski, Straka, Śląsk Wrocław. Gwiazda Sobota, Socha Bazowa, Bazówka, Rok Elsner Bazowa, Sylwester Patejuk, Patryk Mraz, Sebastian Dudek, Widzew Łódź, Maciej Mielcarz, Widzew, Mroziński, Stępiński, Bartkowski i mam dwóch Mroziński, no to niech ktoś sobie niech pisze oczywiście. Łukasz Burliga, Parejko, Kyoto. I teraz Zagłębie Lubin. Szumowski Gwiazda, Hiri Bilek, Arkadiusz Woźniak, Łukasz Hanzel, Abwo, Kamil Wilczek, Małkowski i Woźniak. Tyle było kart, mam około 100. No to przypominam, niech ktoś chce album, pisze PanKuba123. Cześć.